<clears throat> Ok, witam Państwa. Dobry wieczór. Z tej strony Dawid Kowalski, również znany jako Forex Pirate. Mam nadzieję, że a, mieli Państwo udany weekend, że trzymacie się dobrze, że wszyscy są zdrowi. Witam Panie Robercie. O, witam Panie Tomaszu. Miło Pana widzieć. I powoli, drodzy Państwo, będziemy zaczynać naszą coniedzielną odprawę inwestorów. Jak Państwo tutaj często bywacie, to wiecie dokładnie, co robimy, czyli analizujemy rynki, czasami jakaś a, krótka lekcja na temat e, analizy technicznej. I o tym też sobie porozmawiamy dzisiaj, ponieważ następny tydzień wydaje się, że może być nie że trudny, ale bardzo, bardzo niebezpieczny dla graczy, dlatego że spodziewam się, że jakby zacznie się na przykład w jednym kierunku, czyli rynek na przykład pójdzie do góry, natomiast skończy się, można na przykład ten tydzień skończyć się zupełnie inaczej, czyli na przykład spadkami. To są zazwyczaj niebezpieczne trady związane z tym, że trzeba, trzeba nimi dosyć dobrze zarządzać, czyli wiedzieć, kiedy wyjść z pozycji, bądź przesunąć stop lossa. No po prostu najważniejszy element takich transakcji to jest o dziwo nie wejście, a zarządzanie pozycją. Ale może po kolei. Zacznijmy od indeksów, bo one są chyba dosyć mocno ciekawe. Cześć Norbert. Yy, czyli tak, wbrew pozorom mamy dosyć proste rozegranie, prawda? Mamy ruch w dół, ruch impul-, jakby impuls w dół i teraz tak, jakie są rodzaje korekt? Rodzaje korekt są przeróżne, ale jedną z najbardziej popularnych jest korekta w formie zygzaka. Co to znaczy? Że rynek się odbija, daje nam niewielką jakby korektę tej korekty, ok, czyli tej fali wzrostowej, dostajemy jej korektę. Następnie dostajemy drugą falę wzrostową. E, mogłem to zaznaczyć innym kolorem, momencik, czy żebym tu Państwu ładnie wszystko pokazał. Ok, czyli to jest fala korekcyjna tylko i wyłącznie tej fali stąd, prawda, jak Państwo wiedzą, składająca się na przykład z dwóch fal korekty. Tych fal może być więcej, mogą być trzy i tak dalej, ale jednym z najbardziej popularnych rodzajów korekty jest tak zwany zygzak, dwie fale, idziemy do góry, korekta tej korekty, tu i tu mniej więcej kończy się korekta, ok? Czyli bardzo podobny obraz mamy na S and P. Proszę zobaczyć, mieliśmy ruch impulsywny w dół, mieliśmy falę korekcyjną, ona się tutaj zakończyła, o tym też bardzo jakby rozmawialiśmy. Dostaliśmy niewielkie spadki i dostaliśmy ponownie drugą falę wzrostową. Yy, ok, czyli jakby stąd dotąd, no to jak Państwo jakby widzą ten rysunek po lewej, to jest nic więcej jak fala korekcyjna, jedna po prostu duża fala korekcyjna. To, co sobie Państwo też mogą zrobić, to na przykład nałożyć Fibo na to. Nie jest to może sześćdziesiąt jeden i osiem, ale jest to pięćdziesiąt procent.
I teraz tak, nie wiem jak od strony fundamentalnej, bo akurat jakby wbrew pozorom na świecie jest bardzo dużo takich pozytywnych informacji odnośnie tego koronawirusa. Już powoli wszyscy myślą o tym, żeby się otwierać, żeby uruchamiać sklepy, może tam od maja jakieś granice i tak dalej. Wszystko oczywiście jest to dyskusyjne, wszystko zależy, co się wydarzy i tak dalej. Nie chcę tutaj mieszać tej analizy fundamentalnej, bo ona może dosyć mocno yy, jakby wprowadzić nas o dziwo w błąd, więc trzymajmy się analizy technicznej. Na chwilę obecną podchodzimy pod mocny sell zone, czyli nie zdziwię się, jeżeli może na przykład dostaniemy jeszcze jeden czy dwa dni wzrostowe, niewielkie i nagle pojawią się sprzedający, mniej więcej gdzieś tutaj w tych rejonach mogą zacząć wskakiwać sprzedający. Nie wiem, czy to będą jakieś mocne fale spadkowe, że nie wiem, zrobimy nowe dołki. Na razie myślę, że jest to za wcześnie, żeby o tym myśleć, ale jakby biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło i to, co widzimy na wykresach, rynki podchodzą pod, ponownie jakby pod sell zone, czyli korekta, która się zaczęła tam jakby na, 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 pod koniec marca, powoli dobie-, dobiegałaby ku, ku, ku końcowi. Tak samo na DAX-ie. Obserwowaliśmy tego DAX-a. Proszę zauważyć, bardzo ponownie, ja jeszcze mówiłem tydzień temu, że bardzo jest duża szansa testu tej linii trendu wzrostowego, rynek fajnie poszedł do góry, czyli to jest ważne, że to nas nie zaskoczyło. Okay? Jeżeli to Państwo śledzą nas co tydzień, powinni mniej więcej wiedzieć, że tak to może ten rynek zareagować, korekta w formie zygzaka. I tak samo tutaj, jeżeli spojrzymy na duży obraz, nie? Czyli tygodniowy, to proszę zauważyć, to jest normalna rzecz, że jeżeli mamy takie duże spadki, to rynek musi się cofnąć, musi nam dać korektę. I I właśnie dlatego ten tydzień może być niebezpieczny. Nie mówię, że trudny, po prostu niebezpieczny, bo bardzo możliwe, że rynek na przykład podskoczy jeszcze jeden, dwa dni. Może nawet będzie cały ten tydzień, on będzie szedł delikatnie do góry, ale wchodzimy w mocne sell zony, więc powoli bym uważał. Ja jestem ciekaw tego, bo jeżeli zaczniemy tu sprzedawać, znaczy jakby to zacznie spadać w dół, to ja będę sobie wchodził w te pozycje krótkie. Tyle, że nie od razu. Wydaje się, że jest jeszcze trochę miejsca do góry. Tak jak mówię, najlepiej byłoby jeden, dwa dni, ale może biorąc pod uwagę, że na przykład nie wszystkie instrumenty się tak super ruszały, może to rynkowi zająć na przykład tydzień. Czasowo trudno powiedzieć, bo jeżeli też na przykład wejdzie jakiś super news nagle, coś się wydarzy, nie wiem, jakieś wiadomości, no to jakby muszą sobie też Państwo zdawać sprawę, że jest ta, takie środowisko teraz na rynku, że może ten rynek, nie wiem, wystrzelić nagle, prawda? Ale no mówmy o, o pewnych jakby standardowych zachowaniach rynku. Właśnie, w związku z tym zerknijmy sobie na przykład na euro-dolara. Ten tydzień też jest pod... To jest kwestia oscylatorów i zaraz sobie porozmawiamy o oscylatorach, czyli to samo na euro-dolarze. Tu, tutaj mamy taką niewielką konsolidację. Rynek zrobił korektę, spada i, i się jakby zatrzymał. Ta sytuacja na euro jest coraz mniej czytelna, dlatego też ostatni tydzień wcale nie był jakiś super, to były po prostu niewielkie wzrosty na euro-dolarze. Zerknijmy sobie na wykres czterogodzinny, bo on jest dla mnie ważny, czyli proszę zauważyć, ta ostatnia świeca do góry. Jak Państwo widzą, jest ładny trend wzrostowy na H cztery, tak? Czyli robimy nowe dołki i robimy nowe szczyty. Bardzo możliwe, że może jeszcze podejdziemy nawet z powrotem pod jeden dziesięć, ale to, co ja bym chciał zobaczyć, to zmianę tego trendu, czyli Coś takiego, ok? Czyli zaczniemy się rolować w dół. I jak zaczniemy się rolować w dół, to to będzie fajny sygnał, że wracamy do spadków. Jeżeli spojrzymy sobie, właśnie te oscylatory, ja o tych oscylatorach akurat neurony nie wyglądają tak super, ale jak ten oscylator się otworzy dzisiaj tam o dwudziestej trzeciej czy w poniedziałek już rano, on będzie bardzo szybko w tym obszarze wykupienia. Te oscylatory akurat bardzo dobrze działają na wykresie dziennym i te oscylatory dużo nam mówią, czyli bardzo możliwe, że rynek będzie chciał się zrolować ponownie w dół. Tygodniowy jest taki mocno nieczytelny, co pokazuje, że ogólnie na euro na chwilę obecną przynajmniej nie ma takiej super transakcji. I yy, ogólnie od euro stoi z daleka, ok? Dużo są ciekawsze transakcje gdzie indziej. Jak patrzę na ten wykres, on jest taki dyskusyjny. Zbyt dużo jakby czystych transakcji tu nie widać. Najładniejsza transakcja, ja muszę Państwu powiedzieć, że w ostatnim tygodniu kupowałem Aussie dolara i funta dolara. Na funcie praktycznie nic nie zarobiłem, bo się bardzo mało ruszył. Na, natomiast najładniejsza transakcja była na Aussie. Ale funt, przeanalizujmy funta. Funt bardzo podobnie, czyli wiemy, że tutaj jest sell zone, tak? Rozmawialiśmy o tym dwa tygodnie temu. Rynek próbuje się przez niego przebić, ale cały czas jest puszowany przez graczy w dół, czyli tak naprawdę jeszcze nic się wielkiego tutaj nie wydarzyło i ostatni tydzień, proszę też zobaczyć jakie, znaczy okej, biorąc pod uwagę ostatnie spadki, te ruchy są duże, ale ogólnie to nie są jakieś wielkie świece, jakieś wielkie dni wzrostowe. I to samo oscylatory. Tu nawet powstaje tak zwana bearish divergence, czyli one nie potwierdzają tych tutaj ruchów do góry. Bardzo możliwe, że się one zaczną stąd rolować w dół. I I okej, jeżeli pójdziemy w dół, zacznie się trend zmieniać, też wtedy może pomyślę o shortach. Na razie trudno myśleć o tych transakcjach wzrostowych. Wydaje się, że rynek się po prostu tu zatrzymał i szuka powodów, żeby zacząć spadać. Na razie tych powodów nie ma, bo o dziwo napływają jakby dobre informacje na rynek, więc jakby ci gracze nie za bardzo są w stanie, no jakby nie ma nowych powodów do, do sprzedawania, do tej paniki, prawda? I bardzo możliwe, że w takim przypadku rynek wejdzie w konsolidację, ale jakby trudno jest tu kupować, nie przebiliśmy ostatnio tych szczytów, trochę rynek wchodzi w taką, no tak, konsolidację, ale przebywa ogólnie, to jest sell zone, drodzy Państwo, bo to jest nic więcej jak korekta tych ostatnich spadków stąd dotąd, przynajmniej na chwilę obecną. No tak, no tu nie było jakiegoś wielkiego ruchu, te pivot points są malutkie, bo, bo był jakby to tydzień temu też za dużo się nie działo. Proszę zobaczyć, że to jest już, ok, były mocne spadki, korekta i już dwa tygodnie przebywamy w takiej niewielkiej konsolidacji. Ja to jeszcze zerknę na, na tygodniowym, to Państwu pokażę, jak sobie zoomujecie. Boom, ok, mamy tu górne ograniczenie i mamy tu dolne ograniczenie tych dwóch świec. Dużo graczy zrobi tak, że zaczeka na wybicie albo w jednym kierunku, albo w drugim kierunku i dopiero wtedy nastąpi ruch. I, i wiecie, ja myślę, że oba trady są dobre, bo zarówno tu jest dużo miejsca do góry, to jest to, co mówiłem tydzień temu, jak i na pewno jest dużo więcej miejsca w dół, ale też jakby ta transakcja na wzrosty nie jest wcale taka zła, tylko no, trzeba raczej zaczekać, co zrobi rynek.
Aussie dolar. Tutaj przepięknie to wygląda, przepięknie się rynek zachował i tu była, myślę, właściwie najlepsza transakcja. Nawet Kiwi dolar nie zrobił takiego ładnego ruchu. Rozmawialiśmy o tym, czyli tydzień temu o tym rozmawialiśmy. Przebicie tych szczytów, ja akurat wchodziłem w funta i w Aussiego. Aussie bardzo ładnie się poszedł do góry i, i jakby tyle. Ok, czyli mamy spadki, korekta w formie zygzaka, ona się stąd dotąd zakończyła, tak? Tu jest start, tu jest koniec. I bardzo możliwe, że Aussie zachowa się podobnie jak, jak, jak Państwu pokazywałem indeksy, czyli łapiemy sobie na przykład FIBO z początku tego całego ruchu i to jest praktycznie sześćdziesiąt jeden i osiem. Ten rynek jest w stanie jeszcze minimalnie podejść do góry, czyli to, co mówię, to będzie dosyć taki niebezpieczny tydzień, bo możemy zacząć tak, że pierwsze dwa dni, może cały tydzień, będziemy szli troszkę do góry powoli, ale to są takie niebezpieczne transakcje pod tym względem, że tutaj na sto procent czekają sprzedający i oni będą próbowali popchnąć ten rynek w dół. Oni będą próbowali, żeby on się zrolował. Zerknijmy może na mniejszy przedział czasowy. Czyli to nie, czyli to jest tak, dla mnie jest troszeczkę już za późno, żeby kupować. Kupowałem w ostatnim tygodniu, teraz już nie będę kupował, ale jest jeszcze za wcześnie, żeby sprzedawać, ok? Dobra, yy, dzienny, cztery, czterogodzinny. Właśnie, ten czterogodzinny wygląda bardzo ładnie. Proszę zauważyć. Taka tutaj była trochę jakby flaga. Jest to lekko naciągana teoria, no ale zostańmy przy niej i powolutku, powolutku idziemy do góry. Może jeszcze minimalny ruch i ten trend, pod, podobnie jak Państwu pokazałem na euro, powinien zacząć się zmieniać na H cztery. Ok, może on się zacznie jakoś tu konsolidować i rolować w dół. Jak to się zacznie ruszać w dół, to to jest dobry sygnał, że będziemy próbować po prostu e, spadać, ok? Czyli że ta korekta się zakończyła i tu wskakują sprzedający. Aha, jeszcze Państwu chciałem pokazać pivoty, target, przepiękne, cały czas Was do tego zachęcam, zainstalujcie to sobie, pivot points, R trzy uderzone, yy, sorry, R trzy, nie mogę tego napisać, po prostu nie umiem. <laughs> Ok, udało się. R trzy. Jestem trochę zły na tą transakcję, zamykałem ją na R dwa, czyli nie złapałem wszystkiego, ale muszę Państwu powiedzieć, że no taki rynek był trochę niepewny, wolałem już jakby wziąć to, co mam i nie czekać, ale ła-, bardzo ładnie doszedł do R trzy. No i super, no i pięknie to zadziała akurat w przypadku Oziego. Kiwi dolar nie był aż tak super, on się troszeczkę ruszył, próbował się przebić, ale też bardzo ciężko mu to idzie, ok? Ogólnie tydzień wz-, wzrostowy, ale taka trochę podobna sytuacja jak z funtem, czyli przebywamy w konsolidacji, druga świeca, gdzie zbyt dużo się nie zmieniło i filozofia działania podobna. Te instrumenty ogólnie chodzą podobnie. Na tym kiwi jest akurat trochę więcej miejsca do góry, więc tu bym był bardziej ostrożny. Uważajmy, możemy nałożyć FIBO. No tak, tu jest trochę więcej miejsca do góry, czyli <clears throat> może nawet cały tydzień, ale jeszcze minimalnie ruch do góry i dopiero myślę, że wskoczą sprzedający, nie tak od razu. Zobaczmy, czy średnie nam coś podpowiadają. No właśnie, zobaczcie ten daily, ten stochastics daily. On też już jest prawie zrolowany, on powoli robi się gotowy na spadki.
Tygodniowy też szybko idzie. Tu jest jeszcze powiedzmy tydzień, dwa, ale jeżeli to się zacznie konsolidować, to ten tygodniowy nadgoni i proszę zobaczyć, co się wydarzyło, jak ostatnio tygodniowy był tu. Ostatnio tutaj były duże spadki, gdzie był tygodniowy? Tu. I te oscylatory, akurat ja zazwyczaj nie mówimy o tym, ale w, w, jakby w tych ostatnich dwóch tygodniach one bardzo, bardzo pomagają w tradingu. I one dużo nam mówią, więc proszę też może sobie na nie zerknąć. Jeżeli ten tygodniowy szybko podejdzie do góry, to powoli, powoli zacząłbym myśleć o transakcjach spadkowych. Ponownie. <clears throat> Ok. No tu na tym kiwi aż tak dużo się nie działo. Niewątpliwie, znaczy z, o, z instrumentów, które ja śledzę, jedną z najlepszych transakcji był yy, Aussie dolar w tym tygodniu. Yy, Eurofunt. Eurofunt jest troszeczkę skomplikowany. Yy, powrócił do tej konsolidacji, którą śledzimy od zero przecinek osiemdziesiąt cztery do zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa praktycznie. To jest ogromna konsolidacja. Próbowaliśmy się wybić jakby na, na wykresie miesięcznym. Proszę zobaczyć tygodniowy rynek jakby bardzo agresywnie wrócił poniżej tej linii. Też zależy, jak ją rozrysujemy, ale jakby wrócił do konsolidacji i jakby zobaczymy, co się tu wydarzy. Na razie tutaj zbyt ciekawej transakcji nie widać. Hmm. Aha, jeszcze surowce, właśnie. Mówiłem o tym Państwu tydzień temu, jest że była dosyć spora szansa, że ten rynek gdzieś na tym silver podskoczy i stestuje ten poziom szesnastu dolarów. On jeszcze do tego nie doszedł, do tego poziomu. Te surowce wyglądają jakby trochę dziwnie dla mnie, bo proszę zobaczyć wykres miesięczny, jak bardzo jest ten poziom tych dziesięciu jedenastu dolarów broniony. Ile razy już, jak te świece w ogóle wyglądają. To jest, to są po prostu już bardzo niskie poziomy dla srebra, biorąc pod uwagę, że kiedyś było tam, nie wiem, po pięćdziesiąt dolarów, więc mm, jakby trudno tutaj to sprzedawać, nie? Jakby można to sprzedawać, ale yy, na razie bym to obserwował. To jest trochę jak z ropą, czyli to są świetne poziomy, żeby sobie budować pozycje, znaczy no były może bliżej tych dziesięciu, jedenastu, ale w długim terminie, nawet jeżeli zaczniemy spadać, to nie wiem, jak bardzo srebro może niżej spaść, bo to już jest bardzo nisko. To jest trochę tak jak z tą ropą, że to już są takie poziomy, gdzie trudno nawet temu rynkowi iść jeszcze niżej. Ok. I te świece naprawdę sugerują, że jest tu jakiś potencjał wzrostowy, ale to czy to jest ten moment, trudno powiedzieć. No właśnie, dolar indeks bardzo podobnie, czyli to, co cały, cały czas Państwu powtarzam od początku tej odprawy, że są duże szanse, że, że tydzień zacznie się słabym dolarem, a zakończy się mocnym dolarem. Czyli będzie całkowite odwrócenie. Dobra, czy są jakieś instrumenty, o których Państwo chcieli porozmawiać? Proszę mi dać znać. Ja jeszcze tylko Państwu pokażę.
<clears throat> Ogólnie są bardzo podobne sytuacje wszędzie, ok? Śledziliśmy tą Lufthansę tak bardziej z ciekawości i na przykład a, proszę zobaczyć, jak, jak, jak musicie Państwo myśleć out of the box, czyli a, na przykład Lufthansa, mamy tą informację, że oni będą zwalniać pracowników yy, i tak dalej, i tak dalej. Jakby wcześniej to też nie do końca jakby mogli to zrobić, teraz z powodu koronawirusa dużo tych firm może przejść taką mocną reorganizację, prawda? I o dziwo, to nie jest zła wiadomość dla Lufthansa, to jest dobra wiadomość, bo jeżeli oni zwolnią masę ludzi, przejdą reorganizację, jakby oczyszczą ten swój biznes, bo oni jakby no też nie mogli tego trochę zrobić, bo mają różnego rodzaju ograniczenia, to to może być na przykład dobra wiadomość dla nich, tym bardziej, że ona, jakby ceny Lufthansa są już bardzo nisko, prawda? Więc no, te, też tak proszę myśleć o firmach w ten sposób. Zerknijmy jeszcze może tą Coca-Colę. Coca-Cola podobnie jak wszystkie wykresy. Jak Państwo widzą, bardzo podobny wykres do S and P, prawda? Mieliśmy mocne spadki, korekta. Ta korekta oczywiście się zatrzymała w momencie, gdzie bardzo możliwe, że podchodzimy pod yy, sell zone tutaj. Aha, jeszcze Państwu chciałem pokazać Teslę, jedną rzecz, jak fajnie rynek zareagował. Ja ogólnie nie śledzę tak bardzo akcji, bo to nie jest coś, co mnie jakoś super interesuje, tylko w takich wyjątkowych sytuacjach jak teraz jesteśmy. Ale proszę zobaczyć, jak Tesla bardzo ładnie zostało utrzymane to wsparcie tutaj z, z paru lat, od, od, powiedzmy od dwutysięcznego tam końcówki siedemnastego do dwa tysiące dziewiętnastego utworzyło się wsparcie i te spadki o dziwo zakończyły się właśnie na tym poziomie i z tego jak na razie obserwujemy taką, bym powiedział, niewielką korektę, nie? Czyli, znaczy, dlaczego nie gram na akcjach? Bo na akcjach zawsze, znaczy zazwyczaj jakby dla mnie to jest inny rodzaj strategii, czyli długoterminowej. Te akcje raczej trzeba kupić i po prostu trzymać, trzymać, trzymać z nadzieją, że te rynki się będą rozwijały i wracały do tego rynku wzrostowego. Ok, czy Państwo chcą się dowiedzieć coś, jakiś instrument omówić, bo jeśli nie, to powoli będziemy kończyć. Tak dużo po prostu się tu nie zmieniło na tych instrumentach. Rozmawiamy o tym już od paru tygodni, mniej więcej wiemy, co się dzieje i, no i rynek się tak zachowuje, jakbyśmy tego chcieli, tylko no, powiem Państwu, że te trzy tygodnie były rewelacyjne, jak to wszystko spadało, czyli tutaj te mocne ruchy. Teraz rynek jest takim, w takim niezdecydowaniu. Myślę, że też związane jest to z analizą fundamentalną, czyli z tym, co się dzieje z tym koronawirusem, że trudno rynkowi znaleźć, do końca nikt też po pierwsze nie wie, co się stanie, ale zaczęło napływać dużo pozytywnych informacji. No i, i tyle. I też nie do końca wszyscy wiedzą, jak to się przełoży na firmy, na wyniki, na gospodarkę. To jest po prostu zagadka. I w związku z tym widać to po rynku, bo jeżeli jakby dużo osób nie wie, co się stanie, jakby nie, nie są w stanie jeszcze odpowiedzieć na niektóre pytania, no to rynek nie wie, czy to kupować, czy sprzedawać. Jakby w rynku, na rynku, na wykresach widać większość odpowiedzi na, na pytania, które Państwo sobie chcą zadać. Dobra, nie przeciągam. Pozdrawiam bardzo, życzę dużo zdrowia i słyszymy się za tydzień. Powodzenia.